W tej chwili studenci wykonują ćwiczenie związane z rozwojem dziecka w okresie wczesnego dzieciństwa, zastanawiając się w grupach nad tym, jak wygląda świat takiego małego dziecka, czego małe dziecko potrzebuje i czego potrzebuje też otoczenie, jak wygląda jego najbliższe też relacje ze światem.
Częste, tak, nadwaga zdecydowanie, tak, zaległe kilogramy, które po ciąży zostają. Niekoniecznie przyjemne to jest. 500 plus, prawda, w tych czasach, jeżeli to jest już drugie dziecko z kolei. No co, kupy, po prostu kilkanaście w ciągu dnia. Nieprzespane noce, wory pod oczami, ogólne takie rozbicie.
Dużo hałasu.
A to na dole to co to jest, te kulki takie?
To?
A.
Nieprzespane dziecko w tym okresie bardzo często płacze. Na wszystko reaguje płaczem, ten płacz jest zmienny, nie jest taki sam.
Jest zmienny w zależności od czego?
Od jego, nie wiem, potrzeb tak jakby, od tego, co chce. No wiadomo, mama musi się przyzwyczaić, żeby rozpoznać to, bo od razu po pierwszych dniach tego nie zrobi.
Oczywiście najważniejsza jest rola tutaj mamy i bliskiej osoby. Rozwija się tutaj odruch ssania, chwytu, odruch poszukiwawczy, odruch Moro, Babińskiego, pływania, toniczno-szyjny. Potrzeba jest właśnie chowania wszelkich jakby takich rzeczy, które są z jego zasięgu, które mogłyby jakoś być niebezpieczne. Ponadto, jeżeli jeszcze ze strony dziecka, to dziecko pod koniec tego czasu, bo to jest od miesiąca do pierwszego roku życia, no i potrzeba zwrócenia też uwagi, czyli płacz, krzyk, jeżeli większe zainteresowanie, nie tylko jak potrzebuje czegoś, tylko jak nie jest centrum większej.
Centrum uwagi.
Jest bardzo ciekawskie, interesuje się wszystkim, już zaczyna mówić, więc o wszystko pyta. Tak? Zadaje dużo pytań. Dlaczego, po co, na co. Jest to okres pytań. Poza tym jest to okres, kiedy ma też taki okres buntu. Tak? Wszystko na nie. Dziecko ma potrzebę bardzo takiego kontaktu, zarówno z najbliższymi, jak i kontaktu z otoczeniem, również rodziną, dziadkami, jakimiś wujkami, ciociami, tak. Z rówieśnikami, no to tak pierwsze takie początki.
Na zasadzie może takiej obserwacji, tak, czy na zasadzie, no może ja mu wezmę, ale on mi niekoniecznie da.
Rąbkę cię łapatką, zobaczysz, czy odpowiesz.
Tak.
No i przede wszystkim się bawi.
Dziecko.
Zaczyna się poznawać zabawki, wszelkie formy aktywności, ruchowa, artystyczna, malowanie, zabawy w piasku, chodzenie po równoważni, wchodzenie po schodach. To jest bardzo nasilony rozwój tej dużej motoryki.
No i samodzielna nauka samodzielnej obsługi, tak?
No i małą motorykę zaczyna. Nauczenie samodzielnego jedzenia. Poza tym potrafi naśladować zabawy, potrafi się na przykład bawić w sklep, potrafi swoje emocje i ma bardzo takie poczucie własnej autonomii.
Toalety.
Wiek przedszkolny to okres od 3 do 6 lat. Początkowo dzieci w tym wieku są bardzo, są egoistami małymi. Rodzice są skupieni bardzo na nich. Ulegają im w każdym momencie, wyręczają ich w różnych sytuacjach. Nie pozwalają właściwie na ich dorastanie, bo myślą, że dzieci nie potrafią jeszcze w tym wieku niektórych rzeczy robić. Także mądry rodzic wie, że musi jednak uczyć samodzielności przedszkolaka i już w wieku 3 latka można nauczyć, że dziecko się potrafi samo ubierać. Takie dziecko powinno mieć udostępniony kontakt z innymi rówieśnikami, żeby nauczyło się jednak tego uspołecznienia, więc najczęściej w tym wieku 3-6 lat zapisywane jest do przedszkola.